Siema, siema, z tej strony Angela. Witam Was w kolejnym odcinku z GTA Online. Dzisiaj pokażę Wam kolejne zadanka dnia do zrobienia. Zobaczmy, co mamy na dziś. Na dziś mamy wziąć udział w wyścigu lądowym. Każdy z Was ma to samo zadanie na dziś. Zaraz Wam pokażę je. Przeżyć upadek z wysokości 100 metrów. To zadanie już robiłam. I pójść do kina. To zadanie też już robiłam i jest na moim kanale, także nie będę ich robić, powiem Wam tylko, o co chodzi. Ale przejdźmy do zadania numer 1, czyli wziąć udział w wyścigu lądowym. Aby je ukończyć, wchodzimy sobie w opcję GTA Online, akcje. Rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i tutaj schodzimy do wyścigów. Obecnie wszystkie wyścigi mamy tutaj pokazane, a żeby je posortować sobie tylko po lądowych, to patrzcie, prawy dolny róg, klikacie L3 i macie już tylko wyścigi lądowe. Wybieracie jakiś, na przykład ten przy zatoce, no nie wiem, jakiś dobrze oceniony najlepiej, nie? Może ten? Bo ten już jeździłam. Spoko, wybiorę ten. Zrobimy sobie. Ok, standardowy. Liczba okrążeń 1. Co to znaczy GTA? A, bronie, a to nie chcę broni. Standardowy, nieważne, klasa. Dajcie coś fajnego. Super samochody, aktualna. Nie, chcę południe, pogoda ładna. Ruch uliczny. Niech będzie włączony. Dobra, niech będzie. Sama się pościgam, nie chce mi się szukać tutaj kogoś. Także gramy. Biorę oczywiście Nero. Gotowe. Moje ulubione auto w tej grze. Jak już mówiłam w poprzednim odcinku. <laughs> Wow! 12-sekundowy... O kurde, ale sobie wybrałam ten wyścig zarębisty. <laughs> Nie. To rekord świata jest 12 sekund na tym czymś? Niby jakim cudem? Ja już mam 23. A jeszcze w nic nie uderzyłam. <laughs> Jeżeli ktoś tu nie jechał, nie wiem, tym autem Batmana albo czymś podobnym, to nie mam pojęcia, jak to jest możliwe. Nie no, to kompletne oszustwo. Jadę już 55 sekund. <laughs> Pięknie to zrobiłem. I meta. Spoko, bardzo szybciutki wyścig. Polecam. Pięknie. Wyścig lądowy już jest ukończony, także przejdźmy do drugiego i trzeciego zadania. Ja już je robiłam i one są na YouTubie, dlatego wrzucę Wam odnośnik do tych filmów. Będziecie widzieć je u góry pewnie. <laughs> Z upadkiem z wysokości chodzi o to, żebyście spadali przez te 100 metrów, więc wyskoczcie z buzarda albo skoczcie z jakiegoś wysokiego budynku i macie lecieć te 100 metrów. Dopiero wtedy otwieracie spadochron i zadanie będzie ukończone. Gdybyście mieli skok ze spadochronem z 200 metrów, to chodzi o to, żebyście lecieli przez te 200 metrów z otworzonym spadochronem. Także otwórzcie ten spadochron wtedy wcześniej i po prostu przelećcie te 200 metrów. Okej, myślę, że to jest w miarę jasne. A pójść do kina? Pójść do kina, no to <laughs> chyba nie muszę wyjaśniać. Idziecie do kina, seanse są od 10 do 22. Idziecie, oglądacie, wychodzicie i zadanie jest ukończone. Okej, no to kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!